Witajcie moi kochani. Wyjmujemy już kartę na czternastego listopada. Jest to czytanie oczywiście ogólne, więc nie będzie rezonować z nami wszystkimi całkowicie i tak samo. Dlatego zapraszam Was na czytania indywidualne oraz na prywatne kursy tarota, jeśli jesteście nimi zainteresowani, a także na reiki i jajowanie, czyli oczyszczanie energetyczne za pomocą jajowania, dzięki czemu możemy oczyścić nasze życie z negatywnej energii, podczepień, uroków i klątw, w tym klątw rodowych. Aura czternastego listopada <clears throat> zapowiada się bardzo pomyślnie, ponieważ wyszła nam dziesiątka pucharów. Spodziewajmy się, kochani, więc bardzo dobrych rzeczy tego dnia. Chciałabym od razu też Wam podziękować za Waszą obecność na obu moich kanałach, na TikToku oraz na YouTubie Tarotowe Przesłania dla Ciebie i za Waszą aktywność na obu tych kanałach, <clears throat> zwłaszcza mój YouTube Tarotowe Przesłania dla Ciebie bardzo Waszej aktywności potrzebuje, ponieważ jest to kanał dopiero raczkujący, więc proszę Was, kochani, wyświetlajcie moje czytania i tutaj, i tutaj. I jeśli Wam się coś spodobało, to bardzo proszę Was o polubienia, komentarze, subskrypcje, udostępnienia oraz wciskajcie te dzwoneczki, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. Piszcie też, co tam u Was, jak te czytania z Wami rezonują, jakie tematy Was interesują, spod jakiego znaku jesteście. Ja to zapamiętuję i biorę pod uwagę, nagrywając kolejne filmy. I moi kochani, jak już powiedziałam, na czternastego listopada <clears throat> wyszła nam piękna karta dziesiątki pucharów. Ta karta bardzo sprzyja miłości, a także naszym związkom, relacjom z innymi, gdziekolwiek by one nie były, a także naszej, naszemu życiu rodzinnemu. Możemy tego dnia spędzić więc więcej czasu z naszą rodziną. Być może mamy akurat dzień wolny i gdzieś się razem wybierzemy, albo spędzimy razem czas miło w domu. <clears throat> Ta karta mówi o takim cieple, o takim o wzajemnej miłości, zrozumieniu, wsparciu. Może też mówić o tym, że tego dnia otrzymamy piękną wiadomość o ciąży w naszym związku albo w rodzinie. <clears throat> Na świat może przyjść dzidziuś, albo może pojawić się w naszym domu jakieś zwierzątko. Być może adoptujemy bezdomnego kotka albo pieska.
Możemy także dostać pomyślną wiadomość o tym, że nasze starania dotyczące adopcji zakończyły się sukcesem ku naszej ogromnej radości. <clears throat> Dziesiątka pucharów zachęca do tego, aby poświęcać więcej czasu rodzinie. Być może ktoś potrzebuje naszej rady, wsparcia. Zwróćmy uwagę na sprawy dzieci. Być może warto zainteresować się, czy nic im nie dolega. Mogą potrzebować więcej naszej miłości. Ta karta to takie pełne spełnienie, kochani. Jeśli były jakieś problemy, jakieś nieporozumienia, no to jest szansa, aby je naprawić, aby przywrócić harmonię do naszych relacji z innymi, aby znowu było dobrze. A jeśli poznajemy nową osobę, jest szansa na zbudowanie z nią trwałej relacji, założenie rodziny również. Jednak zwróćmy też uwagę, czy ta osoba nie jest już w trwałym związku, w trwałej relacji. Możemy także poznać kogoś, kto ma już dzieci. Jeśli chodzi o <clears throat> nasze sprawy związane z pracą, no to ta dziesiątka pucharów nie mówi o tym może bezpośrednio, ale mówi o takim spełnieniu i zadowoleniu, więc można powiedzieć, że nasze relacje w pracy powinny również przebiegać spokojnie i pozytywnie. Możemy czuć się także w miejscu pracy jak w rodzinie. Możemy także znaleźć nową pracę, w której będziemy się właśnie bardzo dobrze czuli i będziemy otoczeni przyjaznymi i dającymi wsparcie osobami. My również, ta karta również zaleca, abyśmy my również byli właśnie takimi osobami pełnymi wsparcia, bo ktoś, na, na przykład jakaś młodsza osoba w naszym otoczeniu może tego potrzebować. Kochani, jeżeli mamy jakieś sprawy związane z domem, z jakimiś inwestycjami związanymi właśnie z nieruchomościami na przykład, no to ta karta również temu sprzyja. Pamiętajmy, że Merkury jest już w retrogradacji, więc bądźmy ostrożni w tym czasie, potrwa to kilka tygodni, żeby właśnie tej, tej pozytywnej atmosfery nie zburzyć, bo Merkury w retrogradacji przynosi często jakieś pomyłki, nieporozumienia, problemy z komunikacją w różnym, w różnym sensie. W tym czasie więc bądźmy bardzo ostrożni, gdy coś kupujemy, jakiś sprzęt do domu na przykład, lub gdy gdzieś wyjeżdżamy, bo mogą być właśnie jakieś pomyłki, jakieś utrudnienia, jakieś dziwne sytuacje. Dobrze się więc do podróży również przygotować. Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj piękną kartę Matka Maryja, a więc bardzo taką matczyną, opiekuńczą. Matka Maryja i jednorożce obdarzają Cię błogosławieństwem. Zaraz zobaczymy, kochani, co mamy tutaj więcej. Matka Maryja, Boska Matka, jest często przedstawiana ze swoim jednorożcem. Wspólnie obdarzają Cię błogosławieństwem. Przyjmij je i pozwól mu wnieść radość w pewien aspekt Twojego życia. I afirmacja dla nas wszystkich na czternastego listopada. Jestem otwarty na boskie błogosławieństwa. Tak więc, kochani, ta karta pięknie uzupełnia się z dziesiątką pucharów. pucharów. Zapowiada piękny dzień, piękny czas dla nas. Mówi także właśnie o macierzyństwie, o opiekuńczości, o wsparciu od naszych bliskich i być może potrzebie naszego wsparcia dla kogoś z naszego otoczenia. Opiekujmy się, kochani, również zwierzętami. Zwróćmy uwagę także na inne osoby, na przykład na sąsiadów, czy ktoś z nich nie czuje się osamotniony i może takie nasze zainteresowanie, rozmowa, chwila spędzona razem sprawi, że ta osoba poczuje się lepiej, poczuje się właśnie jak w rodzinie z nami. Dziękuję Wam, moi kochani, za wysłuchanie tego czytania. Trzymajcie się, do usłyszenia, pa pa.